Cześć majsterkowicze, witajcie w kolejnym odcinku Majstra na kanale. Dziś, jak widzicie, troszkę z innej perspektywy. Zacząłem robić takie filmiki, chcę troszkę się oswoić z kamerą, żeby było takich filmików więcej. Dlatego mam nadzieję, że tam pozytywnie opiszecie mi w komentarzu, nie zjedziecie mnie za bardzo. Co dzisiaj będzie pokazane? Jak widzicie w miniaturce oraz w opisie tego filmu już możecie się domyślić, że będzie to włącznik światła bezprzewodowy z modułem, który tutaj mam. Dlaczego to zamówiłem? W Holandii mieszkam, także tutaj są takie mieszkania dość specyficzne, bardzo długie salony. No i właśnie tutaj, jak widzicie, taki długi salon jest i w tym miejscu tutaj też był taki długi salon. Postanowiłem to trochę zmienić, żeby tutaj zrobić ściankę i zrobić z tego jakiś po prostu pokój. Bo po co mi taki duży salon? Dlatego właśnie powstał pokoik taki dla gości. No ale że nie chciało się tutaj kuć kabli i przeciągać włącznika, bo włącznik znajduje się tutaj. Musiałbym tutaj przeciągnąć wszystkie kable. No i nie było takiego jakiejś mocy do tego, dlatego postanowiłem <laughs> zamontować tutaj taki włącznik bezprzewodowy. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się też przyda i zobaczycie, czy to jest warte tego zakupu. Cena tutaj Wam się wyświetli, bo niestety na ten moment jej nie pamiętam. Co tutaj mogę Wam jeszcze powiedzieć? Mam tutaj tą lampę. Na ten moment tutaj jest już podpięty taki moduł, właśnie tego typu, tylko że bez przełącznika i działa on na aplikację w telefonie. No, można tym sterować, nie ma problemu, ale jednak ten przełącznik, umówmy się, by się przydał. Więc dlatego właśnie postanowiłem zamówić ten włącznik razem z tym modułem. Zamontujemy to sobie za chwileczkę i zobaczymy, czy to jest wart tych pieniędzy. Dobra, tutaj mamy nasz moduł, mamy nasz włącznik światła, także odpakujmy to sobie i zobaczmy, co jest w środku. Ten moduł już wiem, jak wygląda, bo tam w tej lampie już jest bardzo podobny prawdopodobnie. Ajajaj, otwieramy. Sorry, że jedną ręką, no ale drugą trzymam kamerę. Dobra, co my tutaj mamy w środku? Tu jest nasz moduł. Nie jest on jakiś skomplikowany, to jest po prostu plus, minus, plus, minus, więc wchodzi prąd, wychodzi. Tu mamy włącznik, czyli jakiś tam reset, połączenie z Wi-Fi. Prawdopodobnie przy przytrzymaniu tego będzie połączenie. Do przykręcenia mamy, tutaj mamy taśmę dwustronną. Mamy naszą podpałkę tutaj do grilla z informacjami. Tu jest jakaś aplikacja do pobrania i pokazane, jak to będziemy później łączyć wszystko z telefonem. Także to jest to pierwsze pudełeczko. Teraz otwórzmy sobie drugie.
W drugim już mamy nasz włącznik światła. A tu już wyleciała taśma dwustronna. No. Wylatuj. Dobra, już mamy. Również do przykręcenia ściany lub przyklejenia. Tutaj jest bardzo mała informacja. No i tak powinno to wyglądać. Po co nam więcej informacji? Tutaj otwieramy, wkładamy sobie baterię, zamykamy i tyle. Cała filozofia. Włącznik światła, co mówiłem, białe, prawdopodobnie są też w innych kolorach. Tutaj jest do przyczepienia na ścianę. No i myślę, że to będzie fajnie działało, zobaczymy. No. Także lecimy dalej. Co Wam tu jeszcze mogę powiedzieć? Właśnie otwarłem tutaj ten włącznik światła i okazuje się, że tutaj nie doczytałem, ale tu jest taka malutka bateryjka 27 amperów, 12 voltów. No i kurde, nie mam takiej baterii, muszę lecieć do sklepu. Także lecę.
A few moments later.
Ok, a więc tak. Tak wygląda moduł, który był podłączony wcześniej. On jest tylko i wyłącznie pod aplikację w telefonie. Do tego też Wam zamieszczę link w opisie filmu. Ceny też zobaczycie gdzieś tutaj. A tu jest nasz nowy moduł, który będziemy podłączać. Praktycznie to wszystko tak samo działa. Podłączamy z jednej strony plus minus, z drugiej strony wyjście plus minus. No i oczywiście później sobie do lampy bezpośrednio podłączamy. Cała filozofia. Także podłączamy teraz tego. Po podłączeniu tutaj pojawi się taka niebieska lampka, jeżeli naciśnie ten guzik. W tym momencie wiemy, że tutaj prąd wszystko elegancko dochodzi, więc teraz tylko wystarczy podłączyć lampę z drugiej strony. No ale oczywiście prąd trzeba najpierw wyłączyć.
Ok, nasza lampa sobie tutaj już dynda, jak widzicie działa. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda z tym przełącznikiem światła. Tutaj oczywiście zakupiłem bateryjki. Jest przełącznik. Za chwileczkę włączę, wsadzę baterię i będziemy działać dalej. Spróbujemy to teraz zaprogramować, bo widzę, że światło działa. Ale tutaj, o, pokażę Wam. Włożyłem już baterię. Nacisnę. Tu się lampka załącza. Trzeba to tylko teraz jakoś zaprogramować, a nie wiem za bardzo jak, ponieważ tutaj w instrukcji obsługi nic nie ma. Jest tylko włożenie baterii i tyle, ale nie ma opcji programowania. Na pudełku również tego nie ma. Także spróbuję to zaprogramować jakoś i zaraz Wam dam znać, jak to się programuje. Ok, kwestia programowania. Mniej więcej Wam to pokażę, ponieważ tutaj no sobie wchodzę na górę. Nacisnąłem sobie tutaj ten guziczek. Lampa się wyłączyła. I w tym momencie nie pamiętam, nie jestem dokładnie pewien, czy trzeba przytrzymać ten guzik, czy po prostu nacisnąć i wtedy zaczyna to działać. Zobaczcie. Także wydaje mi się, że wystarczy wcisnąć ten guzik, lampa się wyłączy i w tym momencie będzie działał włącznik. Ale musicie to sprawdzić u siebie, a jeżeli nie będzie tak działało, przytrzymajcie, wyłączcie tę lampę, w sensie tym guzikiem i przytrzymajcie włącznik. No i tak to właśnie teraz sobie działa. Pokazuję. Zobaczcie. Cyk. Cyk. No kurde, jest to naprawdę fajna rzecz. Teraz sobie włącznik mogę zamontować na przykład tutaj. I będzie sobie elegancko. Pięknie. Normalnie pięknie. Jestem z tego mega zadowolony. Jeszcze Wam pokażę na szybko, jak tutaj zrobić tutaj to połączenie z Wi-Fi. Więc zrobimy sobie tak. Pobieramy sobie aplikację Smart Life. Otwieramy. Tutaj musimy się zalogować. Mi już tutaj pokazało się, że widzi ten cały moduł w lampie, ale jeżeli tego nie będziecie mieli, klikacie sobie tutaj dodaj plusikiem i tutaj trzymacie ten guzik ten około 5-6 sekund i w tym momencie to się tutaj pojawi na naszym ekranie. Robimy sobie add, pozwalamy na używanie sieci Wi-Fi I tutaj rozpoczyna się instalacja. Tak to wygląda. Później można to sobie dodać do Google Home i również w bardzo prosty sposób można tego używać. Także tutaj, no i już jest dalej. I już mamy dodane. Zakończono. O, i teraz możemy sobie z aplikacji włączyć, wyłączyć lampę. Także tutaj instalacja tego na telefonie nie jest jakaś problematyczna. Dobra, zróbmy sobie jeszcze tutaj szybki test odległości tego. Nie wiem, czy będzie widać, czy nie będzie widać. Kurde, może będzie widać. Dobra, odejdę trochę do tyłu. Pewnie Was to też interesuje, jaka odległość jest do tego. Działa. Ale już. O, jest wyłącznik, wyłączył się. Dobra, odejdę znowu parę kroków. Oj, tu już nie reaguje. Może to być wina ściany. Tu jest troszkę lepiej. Dobra, jeszcze kawałeczek odejdę. Dalej działa. Dobra, jeszcze kawałeczek. Może już, dobra, do samego końca już dojdę. No działa, dobra. Czyli będzie z jakieś 7 metrów na pewno odległości. Dobra. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Co jeszcze mógłbym Wam doradzić odnośnie tego wyłącznika, co sam mam zamiar zrobić, bo tutaj w zestawie jest taśma dwustronna do przyklejenia sobie tego, ale pomyślałem, że może by było spoko też zrobić coś takiego, że po prostu kupić sobie na rzepach taśmę i zrobić to na rzepach, że w razie W zawsze to możemy odłączyć, jeżeli coś by się z tym stało. Rzepy sobie odkleimy i tyle. Także pomyślcie o tym. Także moi kochani, jak widzicie, wszystko sprawnie, pięknie, ładnie działa. Co bym mógł jeszcze Wam dopowiedzieć, to ten włącznik nie za każdym razem zaskakuje, żebyście też byli tego świadomi. Ale jest ogólnie spoko, za te pieniądze może być jak najbardziej. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Fajnie, że dotrwaliście do końca i na końcu chciałbym Wam powiedzieć o konkursie. Do rozdania mam 3 takie urządzenia. Za to, że jesteście już ze mną, jest nas ponad 4300 osób, ponad. Także dziękuję Wam bardzo za to. Z tej okazji właśnie robię dla Was konkurs do rozdania 3 takie urządzenia.
Co zrobić, aby wziąć udział w konkursie? Po pierwsze, musisz być subskrybentem mojego kanału. Jeśli jeszcze nim nie jesteś, zasubskrybuj właśnie teraz. Zostaw lajka pod tym filmem oraz udostępnij ten materiał na swoich social mediach. W komentarzu napisz słowo konkurs. Jeśli chcesz, możesz również napisać, gdzie umieściłbyś tego typu włącznik.
I losowanie będzie przy najbliższym odcinku, myślę, że tam do miesiąca czasu maksymalnie. Zrobimy sobie losowanie. Także zapraszam i dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Cześć!